Cicho, nikt nie mów Kitkowi, dobra?
Albo bym ci... O! Bardzo podobnie pani wygląda do mufinki.
Kolor?
Ja nie mogę, niesamowicie.
Ja?
Ja myślę, ja...
Kurczę, zaraz się zorientuję, muszę coś wymyśleć.
Może...
Tyle poważny ten Kitek, ja z nim nie wytrzymam.
Jajko, jajko, jajko. Pułapkę złapać, szybko.
Uważaj, tam może być władca ciem!
Nie. Pani mnie w pułapkę chce złapać.
Uważaj, panie Kitku!
Co to jest?
To jest y, Adrian i ja go chronię, ponieważ jestem Biedronką i ja chronię Adriana. To czy one cię zjadły?
E... Co, co mnie zjadło?
No tamto!
Nic mnie nie zjadło, ała! I jestem wtedy kurczakiem. O, chyba idzie, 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 idzie!
To!
O, takie jajko. A nie, to chleb.
Fu!
Czy ty jesteś muffinką?
Ja nie jestem muffinką, co ty?
Czy ty jesteś muffinką?
Co ty się wydurniasz? Haha, Kitek, jaki ty jesteś zabawny.
Eee, coś, co, coś mi, co, coś mi... Aj! Nie.
Uważaj na siebie, to on może nad ciebie wyskoczyć w każdym momencie.
Nie.
Władca ciem!
O!
Mam super dar. Hej słodziaki, a dzisiaj Miraculum! Dzisiaj przemienimy się w Biedronkę. Dzisiaj zostaniemy super bohaterką, a mianowicie Biedronką z Miraculum. Jeśli oglądacie Miraculum, koniecznie zostawcie nas kciuka do góry, a my idziemy robić prank na Kitku.
O, jak ja się zmęczyłam. Słuchajcie, wczoraj całą noc ratowałam świat muffinkowo przed złymi pająkami. Dokładnie przed złymi pająkami, złymi motylami. Tak to wyglądało. Jestem dzisiaj biedronką, ale ciii, nikomu nie mówcie, a zwłaszcza Kitkowi. Kitek nie może się dowiedzieć, że jestem biedronką. Ale kurczę, fajnie wyglądam w tym, ale jestem strasznie zmęczona. No ale cóż, całą noc mi to zajęło. O nie, kawy już nie mam. Co ja zrobię? No trudno, no trzeba będzie wyjść. O nie, to Kitek.
Andrzejku!
O nie.
Idziemy na spacer!
Jejciu, dobra, dobra, czekajcie, czekajcie, może ja się gdzieś schowam, czy coś, nie, dobra, dobra, wyjdziemy, ale, ale nie mogę powiedzieć mu, że ja to ja, więc...
Andrzejek nie chce iść ze mną na spacer. Andrzejku, Andrzejku, chodź do mnie, słuchaj.
Cicho, muszę schować to miejsce, on się nie może o niczym dowiedzieć.
Nie przejmuj się. Jesteś ładny. Słuchaj, to nie jest tak, że ty, ty, ty ten, ty po prostu znajdziesz sobie niedługo partnerkę, Andrzejku, bo ty jesteś naprawdę mega przystojnym pajączkiem.
Gdzie ten Kitek jest, ja cię kręcę. Tak. Tam jest! Tam był Kitek! O nie!
Ty musisz uwierzyć w siebie.
Czekajcie, czekajcie. Jak to uwierzyć w siebie? Ja wczoraj się zajmowałam takimi pająkami. Co ten Kitek wygaduje?
Więc, więc musisz, musisz pajączku uśmiechnąć.
Yy, Kitek nie może zobaczyć. Ciastek, cicho, nikt nie mów Kitkowi, dobra?
Albo bym ci, o, okulary ci kupimy i wtedy każda pajęczyca będzie twoja. Przecież to jest normalne.
Um, wiecie co, ja muszę chyba wyjść innym wyjściem.
Co ty na to? Ja myślę, że to jest dobry pomysł, Andrzejku.
Przecież nie mogę tędy wyjść, on się skapnie. Czy jestem w stanie tędy wyjść gdzieś tutaj?
Dobra, idziemy. Panie Andrzejku, może pójdziemy do Muffinki, może ona coś ci poradzi.
<gasps> O nie, o nie, o nie, nie, nie. Dobra, schowam się za ścianą.
Może Muffinka coś ci poradzi.
Czekajcie.
Muffinka, idziesz do mnie czy nie? Słyszałem, że tam jesteś.
O nie.
Dobra.
Niech on wejdzie do domu.
Muffinka!
Niech on wejdzie do domu.
Znowu udaje, że jej nie ma. Ja, ja nie wiem, panie Andrzejku, ostatnio, ostatnio jej w ogóle nie ma w domu.
Ja cię kręcę. O ja.
Cały czas gdzieś biega.
<gasps> Strzała.
Ja już mam tego dosyć.
O nie, o, o, o nie, dobra, czekajcie, czekajcie.
Ja nie wiem, co tu się po prostu dzieje. Ech, to jest, to jest mega dziwne.
Za drzewem, za drzewem się schowam.
Panie Andrzejku, idziemy, panie Andrzejku, chodź, chodź ze mną.
Ja cię kręcę. Kto we mnie strzelał?
Mamy problem bardzo duży. Panie Andrzejku, proszę się słuchać, idziemy do Muffinki.
Ja.
Nie bój się jej, ona ci nic nie zrobi.
Niech on już pójdzie do domu.
To, że ona nie lubi pająków, to do ciebie się przekona na pewno.
Wow, wow.
Andrzejku, nie uciekaj, nie uciekaj, Andrzejku.
Blisko było.
Nie, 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 nie.
E, Andrzejku.
Proszę cię, Muffinka, chodź tu, no przecież cię słyszałem już, no.
O nie, o nie, o nie, o nie. Wejść przez to ogrodzenie.
No nie, no Andrzejek sobie uciekł. Dobra, nie, ja, ty, ja mam dosyć tego.
Andrzej, idź sobie stąd.
Idź do Kitek.
Muffinka, chodź tu. Słyszałem cię! Gdzie ty jesteś? Słyszałem cię!
Poszedł sobie, poszedł sobie.
Ty, ktoś do mnie strzela. Pa, o, pan ten szkielet do mnie strzela.
Szybko, szybko, szybko. Matko, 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 matko.
Gdzie ona jest? Muffinka! Słyszałem cię. Coś, coś, coś tu biegało.
Okej, okej.
Ja to widziałem.
Dzień dobry!
Eee, dzień dobry.
Dzień dobry! Dzień dobry, ja jestem y, tutaj, ja jestem Biedronką.
Dzień dobry. Kim pani jest? Eee,
Jestem Biedronką, jestem super bohaterką!
<gasps> to bardzo dobrze się składa.
Dzisiaj przyszłam, no?
Eee, niech pani pójdzie za mną. Ja jest pani Biedronką.
No?
Widzi pani?
Tak?
Tutaj u góry. Tu jest, tu jest Andrzejek.
Przyszłam. Już się nim zajmuję!
Co, co, proszę zostawić Andrzejka.
Wow!
Proszę nie bić Andrzejka. No Andrzejek, Andrzejku, uspokój się teraz.
Ale przecież właśnie się zajmuję pająkami.
Andrzejku, uciekamy.
Wow!
Proszę zostawić Andrzejka, uciekaj. U, u,
A masz ty zły pająku!
Andrzejka zostaw. No nie, co ty? Co pani?
Wow, wow!
Nie! Ciastek! Daj spokój!
A!
Ciastek!
Muszę zjeść jabłuszko!
Ja nie mogę, nie, przestań.
O matko, ten pająk jest wyjątkowo groźny. Wow, wow, to było straszne.
Ja nie mogę.
Ej, tak, jestem bohaterką, nie ma za co! A, proszę zjeść chlebek.
Nienawidzę cię!
Czemu? Co się stało?
Przez ciebie mój Andrzejek musiał pójść.
Ale pająki są złe, poczekaj, jestem bohaterką.
Ja nie chcę już. Nie, ja nie będę. Nie, ja nie mogę.
Jestem super bohaterką.
Ja nie mogę. Co za zła pani?
Chlebkiem.
Skąd się ona wzięła? Jakaś biedronka cała. Wzięła tu swoje drzewko i ona...
Przybyłam na wezwanie policji.
Ja nie mogę. Mam dosyć. Nie będzie przyszły.
Puk, puk. Matko, w środku domu ma drzewo?
Co jej?
Ja cię kręcę.
Tak, co się stało?
Słuchaj, przybyłam na wezwanie policji.
Nie, nie.
Czy ty jesteś y, inspektor Kitek?
Przez ciebie pan An... Jest tym, ale wisi mi pani nowego Andrzejka.
No dobrze, znajdziemy go w nocy, chodź.
Ale czemu, czemu pani, czemu pani się tak zachowała? Ja chciałem pani powiedzieć, bo Andrzejek miał bardzo duże problemy.
Au!
On nie mógł znaleźć sobie nowego...
Kto to tu postawił? Co to ma być w ogóle?
Co, co, co postawił?
Chodź, chodź, zapraszam.
To jest lampa.
Panie Kitku, panie Kitku, panie Kitku, proszę pójść za mną, ponieważ przybyłam na wezwanie policji w sprawie...
Pani lampy nie widziała? Pani jest jakaś dziwna. Mi pani kogoś przypomina.
Naprawdę?
No, przypomina mi pani Biedronkę.
Ja wiem, kogo pani...
Ma pani takie kropki.
No właśnie, tak chciałam...
Kropki jest pani cała.
Tak, upewniam się. Nie skap się, ja cię kręcę, już wam ciśnienie miałam niezłe, ja się wystraszyłam.
E, ej, ale ma pani fajną kokardę.
Yy, wiem, bardzo mi się ona podoba, jest taka...
Ale pani, pani, musi mi pani powiedzieć, dlaczego pani uderzyła pana Andrzejka?
No.
Bo to jest bardzo ważne pytanie.
Ponieważ ja obraniam muffinkowo przed pająkami. Niestety w Kitkowie są inne, ale w Kitkowie są inne zasady, w Muffinkowie są takie.
Ale ten to był dobry pająk. Ale...
Natomiast przybyłam teraz do Kitkowa, żeby ocalić was. Rozejrzyj się tutaj zanim ten, okej.
Ja nie co się dzieje, to jest jakaś dziwna ta pani.
Żeby ocalić was przed czymś, tylko idę właśnie się zgłosić na policję, żeby dowiedzieć się, o co chodzi. Chodź tutaj, panie Kitku.
Już idę, ja nie mogę, ale ja dzisiaj mam wolne.
Y, o matko.
Właśnie, ej, ja mam wolne, nie, ja dzisiaj nie pracuję.
Wiesz co, y, akurat y, jest zajęte.
Nie, nie, nie ma takiego. Ja mogę tutaj pójść, o, i siąść sobie, o, dobra.
Nie, prze, nie przeszkadzam wam, dobra? Bawcie się dobrze.
Eee, czemu tu jest ty?
Ja sobie idę stąd.
Ej, proszę mi pomóc. Ha, patrz, patrz. <laughs> Nie chcę wyjść, boi się, bo go spali słońce. Ja nie wiem, co on tam robi.
Dobrze, panie Kitku. W takim razie to chodź tutaj, panie Kitku, dobrze?
No.
Musimy porozmawiać o ważnych sprawach.
No idziemy, ale, ale może mi pani powiedzieć, dlaczego pani przyszła do mnie, pokonała mojego kolegę, pajączka, i w tym momencie pani się ma za jakąś super bohaterkę, a tak naprawdę pokonała pani niewinnego pająka, który szukał sobie kobiety.
Okej. No tak.
Poszukał sobie dziewczyny i nie mógł znaleźć.
Kobiety. Dobrze.
Ja mu zaproponowałem takie okulary.
<gasps> Co? Co? Nie wierzę. Czy to naprawdę on zrobił? Ja cię kręcę.
Panie Kitku, może pan wyjaśnić okoliczności?
Eee, nie, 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 ja, ja, ja stąd idę. Ja stąd, ja, ja nie będę.
Co jest? Czemu?
Ona jest, ona jest jakaś dziwna, ja nie mogę.
Panie Kitku!
Biedronka mnie goni.
Panie Kitku, proszę się nie wygłupiać! Jak ja cię zaraz!
Goni mnie! Ja nie mogę, uciekamy! Szybko.
Panie Kitku, niech mi pan wyjaśni.
O kurczak! O kurcz! Ja! Jajko zniósł! O tak!
Czy on może być chociaż przez chwilę poważny, ten Kitek?
Jajko! Jajko, jajko, jajko.
Ja z nim nie wytrzymam, a muszę udawać. Kitek, znaczy panie Kitku, panie Kitku, proszę się spojrzeć tam.
Tak? No, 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 no widzę.
Czy to właśnie dlatego została wezwana?
E, tak, to tak, ja, ja robiłem wezwanie, ponieważ to jest nielegalna budowa w Muffinkowie. Ja nie wiem, skąd się to wzięło, nie mam zielonego w ogóle pojęcia, to tego nie było i teraz jest.
To? Mm.
Więc teraz takie proste pytanie. Czy to pani to zbudowała? Proszę się przyznać.
Nie! Ja właśnie przybyłam, bo przecież na pana wzywanie przybyłam tutaj. Jako bohaterka jestem Biedronką i ja was ocalę przed
Ja wiem, pani jest z tego seriala. Tak, z seriala pani jest.
serialu, tak. E, Miraculum, także no, chodź.
E, tak, i, i pani ma taką supermoc?
Tak, mam super dar.
I co, co pani potrafi? Niech pani, niech pani polata.
E,
Da, niech pani, niech pani leci do góry. Da, niech pani pokaże.
e, no wiesz, to, to jest bardzo skomplikowane, bo ja tylko na moim jojo, a jojo zostawiłam w domu.
Nie umie pani? To co pani? Każdy superbohater umie latać, przecież to jest normalne.
Nie, ponieważ ja jestem Biedronką.
I... Jest pani podróbą. Wiedziałem, ja tak czułem coś, czułem tak moim nosem właśnie mówię, czuję podróbę, mówię, tak.
Nie wygłupiaj się!
Ma pani bardzo podobne perfumy do mojej koleżanki, do Mufinki.
Ale kto to jest Mufinka? Nie znam takiej. Ale bardzo ładne imię.
Bardzo pani... <clears throat> Ja mam bardzo dobry węch, bo ja jestem kotem, więc pachnie pani normalnie tak muffinkowo, można powiedzieć troszeczkę.
Jakie ładne imię! Na pewno jakaś fajna dziewczyna. Eee, e, tak, ponieważ to jest naj, najbardziej popularny zapach, tak.
E, popularny zapach.
Tak, waniliowy, tak jak świeczka z muffinkowego sklepu. Bo właśnie tam kupiłam tą świeczkę i dlatego tak pachnie.
E, ma pani jakieś problemy ze sobą dzisiaj, czy, czy coś?
Eee, nie, mam problemy z tym czy tymś tutaj. Co to wylosło tutaj?
No to jest grzyb. Nie widzi pani grzyba?
Ehm, no widzę, że to jest grzyb.
To jest grzyb.
Władca ciem to chyba zrobił.
Czego?
<gasps> I uważaj, Kitek, to może być... Znaczy, panie Kitku, to jest chyba niebezpieczne. Proszę się tam nie zbliżać beze mnie.
Muffinka? Słyszałem gdzieś muffinkę.
Mufinka?
No, muffinka gdzieś krzyczała kitku. Gdzie, gdzie muffinka? Muffinka! Nie ma jej.
Eee, panie Kitku, proszę się nie wygłupiać.
Ale ma pani podobny kolor włosów. Ja, bardzo podobnie pani wygląda do muffinki.
Kolor?
Ja nie mogę, niesamowicie.
Ja?
Ja myślę, ja...
Kurczę, zaraz się zorientuję, muszę coś wymyśleć.
Może, ja wiem, ja wiem.
Ja cię kręcę. Co? Co wiesz?
Muffinka ma bliźniaczkę.
Ej, bliźniaczka.
Ej, chciałbym się zapytać, czy zna pani Muffinkę?
Eee, tak? Kto to Mufinka?
Muffinaart.
Znam, bo ona jest znana. Ona jest znaną e, youtuberką, tak?
Pani jest super bohaterką i co pani może powie, że pani YouTube'a ogląda.
Tak.
Ja pani nie ufam.
Jak to? No wiadomo, że oglądam.
Coraz bardziej jest pani, mi się wydaje, że tak naprawdę...
Zawsze w wolnej chwili oglądam.
Czy pani chce...
Przecież ja nie jestem bohaterką dwadzieścia cztery na dobę.
O nie, ja pani nie ufam. Ja wiem, ja już wiem, o co chodzi. Pani chce mnie w pułapkę złapać.
Uważaj! Uważaj, tam może być władca ciem!
Szybko. Nie. Pani mnie w pułapkę chce złapać sto procent.
Uważaj, panie Kitku! O matko.
Ach, nie dam się złapać znowu. Już kilka razy mnie Muffinka oszukała.
Kitek, nie wygłupiaj się!
Znowu chodzi. O nie, ja się nie dam. Tu na górę, na górę, na górę, nie.
Ja cię kręcę. Uważaj na siebie, to on może nad ciebie wyskoczyć w każdym momencie.
Ja tobie nie ufam, ty jesteś jakaś dziwna.
Ja cię kręcę. Ale to jest przerażająco, nie, Mufinka? Dasz radę? Dasz radę.
O, ty, w końcu się spotykamy, mój odwieczny wrogu.
O kim on mówi? Władca ciem!
O, w końcu wiedziałem, że to ty.
Eee,
W końcu cię znalazłem.
Eee...
O, wiedziałem. Tyle czasu na ciebie polowałem i tą właśnie siekierką dzisiaj pokonam cię w końcu.
Ty nie jesteś władcą ciem. Jesteś złą świną, a nie władcą ciem. Czy to ty wypuszczasz te... Ej, poczekaj, nie odwracaj się do mnie tyłem!
Stój, stój, po, świnko, słuchaj. Niestety prawda jest taka. Zniszczyłeś mi dom i ja ci już nigdy nie uwierzę. A sobie wybudowałeś elegancką wieżyczkę.
On tutaj obserwuje każdy nasz ruch, przewiduje.
Pięknie.
Dlatego jest taki groźny, bo wie o wszystkim, co robimy, wszystko, co budujemy.
Pani świnio.
On to serio wszystko widział. To ty!
Yy,
Ty jesteś wszystkim winny.
to świnia?
No on. Tak.
Czemu? Świnia jest tylko winna tego, że zniszczyła mi dom.
A, to jest ta świnia?
A...
Znaczy słyszałam o tym na policji.
Eee, czy, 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 czy ty jesteś muffinką?
Tak? Ja nie jestem muffinką, co ty?
Czy ty jesteś muffinką?
Co ty się wydurniasz? Haha, Kitek, jaki ty jesteś zabawny.
Eee, coś, co, coś mi, co, coś mi... A!
Kitek!
Eee, tak, spadłem.
Spadłeś? Jesteś cały?
Ała! Ja nie mogę.
Czy one cię zjadły?
Coś, co, co mnie zjadło? Nic mnie nie zjadło!
No tamto.
Ała!
Żyjesz?
Ja nie mogę.
Pokaż się! Pokaż się!
Ja nie mogę.
Dobra, chyba żyję.
Ała! Ja idę do domu, nie chcę już tutaj być. Ja stąd, ja, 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 ja stąd odlatuję.
Ja nie mogę. Y, zostań tu, panie ciem.
Odlatuję stąd.
Ja, ja muszę się panem rozprawić, ale później na spokojnie.
Ja stąd odlatuję.
Ja cię kręcę.
Dobrze, że mam supermoc.
Dobra, zamkniemy go. O matko, jak to było wysoko, dobrze nie widziałam.
Ja mam supermoc, supermoc, supermoc. Jestem super Batmanem, Batmanem.
<gasps> Mateczko, nie topesz, ja cię kręcę.
Jest, jest. To ja jestem.
A, a to, to, to ty?
Ała! Przestań mnie bić!
Kitek?
Jestem Batmanem. No, co?
To ty?
Jestem Batmanem. Cześć, Batman.
Okej, dobra.
Witam z tej strony Batman, Batman.
E, Batman.
Ej, nie, ja muszę pokonać tę świnię, zanim ucieknie. Szybko.
Nie, Kitek, nie!
Tak.
Przecież powiedziałeś, że sobie dajesz spokój.
Nie umiem latać jeszcze, jestem troszeczkę taki jakiś dziwny.
No widzę, że coś ci nie idzie.
No.
Ej, no poczekaj! Czekaj, ty nie jesteś Batmanem! Ty jesteś ciemną ćmą, czyli tą złą!
Co jestem? Żadną ćmą nie jestem, przestań mnie.
Ty jesteś tym złym!
Nie, ja uciekam stąd, uciekam.
To ty go wysłałaś, zła świnio!
Ucie, ucie. O, dobra, schowiemy się tutaj, tu mnie nie znajdzie.
Gdzie on się schował? Ja muszę go znaleźć, ja muszę się nim zająć!
Dobra, od, leci, lecimy, szybko lecimy do Mufinkowa. Szybko, ja nie mogę, ale mam małe skrzydełka.
Idę go poszukać. Czemu to jest zamknięte?
Ona mnie goni chyba. Szybko, szybko.
Ja cię kręcę. Kto wymyślił w ogóle takie coś? Dobra, czekajcie, muszę iść do Mufinkowa, muszę go zgłodzić. Przecież on jest, on jest motylkiem, który nas weźmie i przejmie kontrolę nad kimś i spowoduje, że on będzie zły.
Ona...
Tak nie może być.
O nie! Pane creepery tu wybucha. O matko, jak one buchły.
Słyszę go gdzieś, idę za jego głosem.
O ja, ojeju!
Bardzo się drze, więc...
O, creeper.
<gasps> Creeper, mateczko, nie, nie, nie. I jeszcze on, ja cię kręcę.
Atakujemy! Gryź go! Gryź go! Batman! Batman! O nie! O nie!
O, pająk.
Ile tutaj jest potworów? Jak już?
Mufinkowa Biedronka musi tutaj kładzić.
Pomocy! Ech, biegnę szybko do sklepu muffinki.
Sio, sio.
Znaczy biegnę, ja lecę!
Do sklepu muffinki! Widzę go! Leci do sklepu muffinki. O nie, creepery, o nie, o nie, z daleka od sklepu muffinki.
A. Ale...
Nie wolno wysadzić magazynu, absolutnie.
Czy, czy ona tu biegnie? O, biegnie, biegnie.
Widzę go. Idę za nim.
Idziesz to muffinka, czy nie?
Mam nadzieję, że creepery... I to...
Ja wiedziałem, że ty się...
Jaka muffinka? Jestem Biedronka.
Wiedziałem, że coś mi tutaj nie pasuje.
Co?
Wiedziałem, ty jesteś muffinka. Ty jesteś muffinka.
Nie, jestem Biedronka!
Nie ufam ci.
Naprawdę!
Tak?
Patrz, jestem Biedronką.
To udowodnij, zdejmij maskę. Zdejmij maskę i pokaż, że nie jesteś.
Eee... Nie, bo bohaterka nie Nigdy nie zdejmuję swojej maski.
To ja też jestem superbohaterem i też nie zdejmuję swojej maski.
Ty jesteś ćmą. Ty jesteś ćmą.
Nie, nie jestem ćmą, jestem kitkiem.
O matko.
Wielki kitosław. Ja potrafię, mam różne moce.
To wiem. O!
Na przykład potrafię zamienić się w kurę.
Czy to są bransoletki?
I jestem wtedy kurczakiem.
Jest super kurczakiem.
I potrafię wtedy zrobić na przykład kurczaka.
Słuchaj. Fajne bransoletki masz, wiesz?
Zobacz, kurczaka. Jakie bransoletki?
Gdzie? Tu.
A to są moje.
No widzę.
O, o, patrz, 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 patrz. O, chyba idzie, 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 idzie.
To!
O, takie jajko. A nie, to chleb.
Fu!
To wczorajszy był.
Kitek, weź się nie wygłupiaj.
No.
O nowości! <gasps> Case na telefon, ja ci kręcę.
Chodź stąd. Nie, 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 nie. I wychodzimy stąd. Wychodzimy, bo znowu ja wiedziałem, że ty jesteś muffinką.
I case taki! Ej, ja chcę ten! Ja chcę ten case!
Ale muffinka, dlaczego ty mnie oszukujesz, że ty się przebierasz w jakąś biedronkę? Przecież ja cię poznaję, przecież my tyle czasu ze sobą spędzamy, myślisz, że ja nie wiedziałem, że to ty.
No dobra, Kitek. Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
O, tu...
To jestem ja.
<laughs> Śmiesznie wyglądasz.
Jestem...
O, mam pieczonego chickena.
Jak śmiesznie wy...
Ej, chcesz kurczaka pieczonego? Proszę.
O, przepraszam, niechcąco.
Au. Ej, no weź, nie roznoś mi mojego sklepu.
A, przepraszam, bo ja się, ja niechcąco, nie to, nie to miałem. Chciałem być karaluchem. Ale jak to twojego sklepu? Jaki twój sklep? To jest nasz sklep.
E, i,
Nasz sklep. A, czyli mam cię w tym momencie. Czyli to jest twój sklep, czyli jesteś muffinka.
e, nie, e, nie, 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 poczekaj.
O nie. Wsia, wsia, dopóki się nie przyznasz, siedzisz tutaj.
Nie, Kitek.
Przyznaj się. Przyznaj się, ja się zamieniam w kitka i teraz będę cię pilnował, żebyś nie uciekła.
No, Kitek, weź się nie wygłupiaj.
Proszę się przyznać. Proszę się przyznać. Ja wiedziałem, że to jesteś ty. Ja wiedziałem.
No dobra, Kitek, ale słuchaj, dotrzymasz sekretu?
No. Dotrzymam.
To ja jestem Biedronką i ja nawet mam...
Co masz?
Chodź, chodź zobaczyć mój domek, tylko musimy uważać, musimy uważać.
Jaki domek? Dobra, to ja biegnę pierwszy, a ja, bo ja jestem super kitek.
Dobra, o mateczko.
Tu, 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 tu.
Ała! Ała!
Co jest?
Dostałam.
Od czego?
Od, od creepera dostałam.
Pająk cię gonił! Uciekaj! Ja, to był pająk cię gonił. Biegniemy, szybko.
Bo ty rozwaliłeś creepera, on na mnie wybuchł.
E. I teraz patrz, trzeba zrobić takiego skoka tutaj i przez dynię, i nad dynią, z dyni na dynię jesteśmy już. Gdzie jest ciastek?
Uh.
Ciastek, ciastek, ciastek.
Ciastek!
O, cześć ciastek. Dzień dobry, panie Endermanie, witam serdecznie ponownie.
Może ciastek mnie nie pozna.
Co tam u pana słychać?
O nie.
O, a u dzieci wszystko dobrze? Super, do widzenia.
Poszedł sobie, pa. Chodź, chodź, ciastek, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Nie no, ciastek, o, no dobra, chodź ciastek.
Pokażę wam mój pokój.
Jaki pokój?
No, pokój Biedronki.
Przecież tyle ja byłem w twoim pokoju już tyle razy. Jaki Biedronki? O co chodzi?
No nie, chodź, to jest taki sekretny. No poczekaj, czemu idziesz pierwszy?
Tutaj coś jest?
Tak, idź, wchodź.
Ja widziałem tu. <gasps> Nie mów.
No?
O matko. Yy, o matko.
E, e, nie patrz tam, bo ja po prostu, ja muszę...
Eee, eee, co to jest?
Nic nie mów. Co? To jest e, e, Adrian i ja go chronię, ponieważ jestem Biedronką i ja chronię Adriana, to dlatego.
Eee, dobrze, Muffinka, ja, ja sobie stąd idę. Ona jakiegoś nowego sobie znalazła w tym momencie, bo ja mam już tego dosyć.
Ale Kitek, e, to dlatego... Gdzie jest Kitek?
Ja myślałem, że my się bardzo, bardzo lubimy, a to nieprawda.
Wow, tu są jeszcze schody.
Ona sobie ma mnie gdzieś.
Ojeju, Kitek, poczekaj, bo ja chciałam ci powiedzieć, że po prostu ja nie miałam się z kim bawić, a, a, a Adrian akurat był, więc się z nim pobawiłam.
Co? No. Czy co? Aha, i dlatego masz yy, masę jego zdjęć w pokoju, tak? To chciałeś mi powiedzieć?
Eee, tak.
Wiedziałem, że coś tu śmierdzi, dlatego znikałaś na ca- teraz na jakieś całe dnie, całe noce, nie było cię tyle.
No bo ty cały czas pracujesz na policji.
Ja ci nie będzie tak i my zdjęcia wszystkie niszczymy.
Nie, Kitek!
Nie ma, myk kolejne, nie będzie, o tak, nie będzie żadnego jakiegoś Adriena, o to też po, To i to i tu.
Nie, nie wygłupiaj się! Nie wygłupiaj się!
Nie ma, nie ma. Ja, ja, o, ten stolik jeszcze. No, o. No co jest z tym telewizorem?
Nie, nie, Kitek, tylko nie telewizor!
I koniec.
Nie!